Ola je, tak? No sama. Nabijamy, nabijamy, no chodź. Hop. Tutaj, hop. Pomóc tata ma, tak? Hop. Ola, dobre? Mniam? Poczekaj, no, tak, hops. Zrobimy hops i chlebkę. Hops. Dalej. Mniam. Dobrze, no sama. No weź tu sobie nabij coś, tak? Spróbuj. Mocno, dobrze. Mniam. Lubisz paróweczki? Rączką chcesz jeść? <laughs> Ola, trzeba jeść widelczykiem. Ładnie widelcem. No. Tak z góry troszkę. O i hop. <laughs> Mniam. Chodź, teraz zrobimy troszkę z chlebkiem. Hop i hop. Hop i mniam. Mniam? Mniam, chlebek też mniam? Tak. No, a teraz paróweczka. Rączką też, tak? Aha. Chlebek rączką, a paróweczkę na widelcu, tak?
No pięknie, dobrze, kończymy.